Siemka kochani, dzisiaj mamy dla was taki fajny vlog, bo jedziemy sobie najpierw na romantyczny obiadek i właśnie Werka pokaże ci, załatwiłem zastępcze auto. Załatwiłem zastępcze auto, pewnie zastanawia was, dlaczego musiałem załatwić zastępcze auto.
Ale ten... Wynająłeś?
<laughs> Nie, no po prostu pożyczyłem. W ogóle pewnie zastanawiacie się, dlaczego i po co nam zastępcze auto, więc przenieśmy się na chwilkę do dnia, kiedy je załatwiłem i do dnia, gdzie musiałem odwieźć Mustanga, więc cofamy się. Siemano, z tej strony Mirek Handlarz. Dlaczego? Już wam mówię.
Zero.
Jak na ostatnim Q and A Werka mówiła, że nabroiłem, to faktycznie nabroiłem i wam powiem, o co chodzi. Muszę teraz wyruszyć z Mustangiem w pewne miejsce, ale nie, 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 nie. Jest cały, jest cały, nie został zepsuty ani nic, tylko wydarzyła się inna rzecz. Werka jest na mnie bardzo zła, bo zatrzymała mnie ostatnio policja, bo jechałem za szybko. Co ja zrobiłem? No, no głupi, ja wyprzedziłem B M kę policyjną. Przekroczyłem prędkość o czterdzieści siedem kilometrów na godzinę, na osiemdziesiątce, na szczęście. Policja oprócz tego, że dała mi osiem punktów i czterysta złotych mandatu, to jeszcze doczepiła się do czerwonych kierunków w moim samochodzie, bo nie chciało mi się ich nigdy przerabiać. I zabrali mi dowód rejestracyjny i teraz muszę jechać, znaczy się jechać, nie mogę tym autem jechać, muszę zorganizować właśnie taki transport jakiś, więc zobaczcie, to jest teraz pan Mirek Handlarz. No i przez to, że nie możemy tym samochodem teraz jeździć, Werka jest na mnie wkurzona. No i właśnie, nie? I pokażę wam, jakie fajne kierunki były i jakich fajnych kierunków już nie będzie. Takie właśnie kierunki były teraz przez cały czas. Ładne, sekwencyjne, czerwone, niestety. Chodzi o to, że nie mogą być czerwone kierunki w Polsce, więc muszę teraz jechać, to wszystko zmienić. Muszę to ogarnąć, żeby po prostu się, no już psy, policja nie czepiała. Miałem szczęście przez dwadzieścia dwa tysiące kilometrów, do pewnego czasu aż zachciało mi się zapierdalać. Więc teraz będzie trzeba załatwić jeszcze tylko samochód zastępczy. Załatwię coś takiego i Werka się bardzo zdziwi. No to przejdźmy do tego. Dobra, Werka, więc teraz nadchodzi ta chwila, kiedy zobaczysz nasze zastępcze auto.
Ale nie płaciłeś za nie?
Nie płaciłem za nie, bo...
Bo bym cię chyba...
bo, bo <laughs> proszę bardzo, to jest nasze zastępcze auto.
Yy...
Jak ci się podoba?
Ja, ja.
No naprawdę, to jest nasze zastępcze auto. Uwaga. To jest nasze zastępcze auto, zobacz. Możesz je obejść z każdej strony i obejrzeć, co ci się tutaj w nim najbardziej podoba.
I... A to jest bezpieczne?
Nie wiem. E, uwaga, ja ci pokażę, żebyś wiedziała, że, żebyś wiedziała, no załatwiłem, żebyś wiedziała, że to jest zastępcze auto naprawdę i że ja nie, nie walę ściemy.
Ej, skąd?
Proszę bardzo, mam, e, mam kluczyk. Patrzcie. Zapraszam ciebie z drugiej strony.
Skąd ty je wziąłeś?
Idź z drugiej strony, zobacz. A, trzeba z drugiej strony też odkluczyć. No tak, tutaj nie ma centralnego zamka. A! Gorąco trochę. Zaraz włączymy klimę, której nie ma.
Co to jest w ogóle seicento?
Tak, to jest Fiat Seicento, moi mili. Fiat Seicento to jest nasz nowy samochód.
Ej!
Teraz zobaczcie, jeszcze mamy taki ładny krzyż. Myślałem, że...
Ej, ale beka w ogóle! Ej, bez kitu i trochę się... <laughs>
Jak ci się podoba tutaj?
No, pompiaście.
Pompiaście, nie? Bo ogólnie wiecie, Werka jest na mnie, już w sumie już nie jest na mnie zła.
Nie no, jestem cały czas zła, no ale ile mam to półkę okazywać?
Powiedz...
Wiecie, o co jestem najbardziej wkurzona? Bo raz już mu prawo jazdy zabrali i ja mu za każdym razem mówiłam, słuchaj, jak jeździsz po mieście, to weź pilnuj tej prędkości, żeby znowu ci nie zabrali. I jeszcze głupek się z tego cieszy.
<laughs> Ja się nie cieszę z tego, ale w końcu było wiadomo, że mi ten dowód zabiorą za te czerwone kierunki, będę musiał zrobić pomarańczowe.
No jak nie?
Nie myślałem, że tak długo dam radę jeździć tym.
Ale gdybyś, gdybyś tak szybko nie jeździł, to by ci nie zabrali.
No to by mi zabrali później, no. To w ogóle patrzcie to, co my tutaj mamy tylko? Mamy licznik, nie masz tutaj obrotomierza, więc musisz wiedzieć, kiedy zmienić bieg. Czekaj.
Ale pompa w ogóle, ej.
Zapnij pasy, maleńka.
No jestem zapięta, no przecież bym się bała jechać.
Jesteś?
<laughs>
No, to taki ci to nie pomogłoby.
No jak...
<laughs>
Oj. Ej, skąd ty to w ogóle wziąłeś?
A, ma się wtyki w mieście.
Ale za darmo, czy?
No, a za ile?
Nie wiem, ej, o Jezu! Ej, ja pierdzielę, Max! Kurde, to normalnie jak Mustang. <laughs>
No wiesz, no. Nie liczy się e, ten samochód, tylko umiejętności, nie? Jak to się mówi, jak to się mówi, słaba baletnica, to nawet jej będzie podłoga przeszkadzać, czy, czy coś takiego.
Ja pier...
To co?
Ej, ja też bym chciała się tym przejechać w ogóle, ale, ale ja chcę tylko na plac i nie chcę tym jechać na miasto.
Przejedziemy się, ale to po obiadku. Tak, pojedziemy na plac, zrobimy sobie jeszcze fajną fotkę i zrobimy miniaturkę. Zrobimy taką miniaturkę w stylu clickbait, że nasz nowy samochód. Ja już to wszystko obmyśliłem, także mordy.
Kupiłem Werce nowy samochód.
YouTube to ja mam... YouTube to ja mam...
Nie, może nie, że kupiłem, bo to będzie ściema, ale y, załatwiłem Werce nowy samochód.
YouTube to mam w małym paluszku, ale to jest teraz...
O, no bo w sumie załatwiłeś, nie? Ej, ja wyobrażałam sobie, że ogarnąłeś jakiś taki, wiesz, taki samochód, taki najnowszy, drogi i sobie myślę, Boże, ile pieniędzy, chyba go uduszę.
Dobra.
No, powiem ci, że jestem trochę z ciebie dumna.
Dumna ze mnie jesteś, że tak potrafię gospodarować pieniędzmi, że zaoszczędziłem i nie, nie wydałem na wynajem, tylko ogarnąłem auto za darmo, nie?
Tak. No zajebiście. Dobra.
Też się za to kocham. Dobra, widzimy się na obiadku. Na miejscu. Mamy całą salę tylko dla siebie. Werka jak zwykle, dziesięć zdjęć.
Hmm.
<laughs> Ja standardowo pół margaritka, pół ten. Pół margaritka, pół z salami. Werka samo salami.
Ja salami, Jezu.
I oddałem jej swoją tą bazylię.
Ja muszę mieć mięcho.
No i teraz to jesteśmy zadowoleni.
Teraz to jestem śpiąca, mi się położyła.
<laughs> Śpiąca, ale nie, mamy dzień wrażeń z naszym samochodzikiem, więc pojedziemy teraz, żeby Werka się przejechała, pojedziemy na parking, zrobimy sobie jeszcze pamiątkową fotkę. Dobra, jedziemy na parking M jeden, tam dopiero będzie mogła Werka sobie pojeździć jak dzikusek. <laughs> A tak można zrobić zimny łokieć. To jest dopiero zimny łokieć, bo tu nie ma jak ręki oprzeć. Tak się opiera. Fura jest. A, Werka już wsiada, tej! Chcesz już pojeździć, tak? Dobra, wsiadam do fury.
Czemu nie mogę odpalić tego?
Czemu nie możesz odpalić?
Dobra, odpaliłem.
Możesz odpalić. Werka tutaj. Usiu!
Teraz zakręcamy, o, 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 jakiś slalom, nie rób tak, bo to się jeszcze na bok przewróci.
Piu.
<laughs> A teraz zrobimy naukę czegoś Werki. Wy, wyprostuj na wprost w tamtą stronę, nie? Trzymasz sprzęgło teraz, tak?
No.
Dwie rączki na kierownicę. Weźmiesz nogę na gaz do końca. Sprzęgła nie puszczasz.
Nie chcę takich rzeczy robić.
No weź, no zrób, zobaczysz, to jest fajne, spodoba ci się. Trzymaj, trzymaj.
No ale nie tym samochodem.
Wera, tym właśnie.
A jak go zepsuję?
Nie zepsujesz, już tak robiłem. Jak ci powiem kiedy, to wciskasz gaz do końca.
No mam spalić kapora, tylko...
Cuk, nie, wciskasz gaz do końca, wciskasz gaz do końca.
No.
Trzymasz też sprzęgło do końca. Jak ci powiem już, to puszczasz sprzęgło, a gaz trzymasz tak cały czas do końca. Dobra?
Nie chcę nic zepsuć.
Gotowa? Nic nie zepsujesz. Gotowa? Dobra, gaz do końca, do końca, do końca.
Ty! Dobre! Dobre!
<laughs> Dobre, dobre.
No.
Dobre teraz, tak? To co, jeszcze raz? Już umiesz sama, już z kamerą tylko na, czekaj na ciebie. Uwaga, gotowa? No, jazda. Dobra, chodź, zróbmy sobie fajną foteczkę, na miniatureczkę. Nie, nie, nie. Ty, ty, ty idź tam, ty masz być taka zła jakby, nie? A ja tak, że nowy samochód. Albo jeszcze możemy zrobić sobie tak, patrz. Od dołu to będzie kadr, kurde. Że to jest coś, nie?
No.
Wybierzemy którąś. I co, jedziemy do domku i Werka pokaże wam to, jak ona dba o swoje kwiatki, jakie kwiatki już wyglądają, jakie są piękne i ogólnie będziecie zaskoczeni, jakie są ładne. Także widzimy się w domu.
Zobacz to.
Standardowo ujęcie w windzie. Witamy, witamy, witamy w naszej super windzie. A teraz obiecane Werki kwiatki. Pokaż, Werka, jaką jesteś super ogrodniczką.
No tu mam kwiaty, gdzie ty mi tam pędzisz? No bo ty chciałeś najbardziej zdechłe pokazać, patrzcie jaki on jest.
Też masz. <laughs>
Tu mam sukulenty, tu mam aloes.
Ale, ale masz energii w sobie.
No mi się spać chce.
Zaraz, zaraz pójdziemy na chwilkę Tulu Time'a.
Tu nie ma co pokazywać.
No pokaż, pokaż.
Na Instagramie pokazywałam, jak mi róże zdechły.
Patrzcie, jakie piękne różyczki. No co ty chcesz?
Umarły mi.
Ładne są.
Nie no, umarły mi, nie wiem czemu to się stało, jak to się stało w ogóle. Ale patrzcie, lawenda ładnie mi się robi. Ładnie tu nowe ma.
Już nie wrzos.
Nie no, lawenda.
<laughs> Zrobimy tak. Ja teraz sobie jeszcze muszę przerobić zdjątko, bo takie, takie zdjątko sobie zrobiłem, także wy wejdźcie na, moje, na mojego Instagrama, poszukajcie to zdjątko i dajcie mi serduszko. Mało mam serduszków pod ostatnimi zdjęciami. A teraz nasze rytualne Tulu Time. Ktoś kiedyś nam napisał, pod, jak raz mówiliśmy o naszym Tulu Time, że Tulu Time się skończy, jak już będziemy mieli małego bobaska i nie będzie Tulu Time. <laughs> Będzie Tulu time.
Pędź.
A, i ktoś też ostatnio napisał, że pewnie nie możemy mieć dzieci, bo nie wierzą, że dwudziestosześcio-siedmiolatek i dwudziestosześciolatka, pięcio jeszcze, że, że nie chcą mieć dziecka, że nie są gotowi.
I teraz jakbyśmy faktycznie nie mogli mieć dzieci i, i czy taki komentarz jest na miejscu według was? Bo jeżeli ktoś nie może mieć dzieci, to znaczy, że chciał mieć wcześniej dzieci, że chce mieć te dzieci, ale okazuje się, że ich nie może mieć, no to to chyba jest przykre, nie sądzicie?
No.
Więc moim zdaniem osoba, która to napisała, to jest po prostu...
Ojejku, aż Werka się obraca.
Tak, bo mnie po prostu takie coś irytuje, nie?
<laughs> Uprzedzamy, nie staraliśmy się jeszcze o dziecko.
Takie...
Będziemy się starać jak
O, nie, ale po prostu jest mimo wszystko przykre, bo jak się na przykład okaże, że nie będziemy mogli mieć dzieci, to co wtedy?
będziemy mogli mieć.
A to było napisane, ja ten komentarz odebrałam z takim trochę, że wiesz, że gorsi, że o, że na pewno nie mogą mieć dzieci, ja, ja to tak odebrałam, nie? Jakby osoby, które nie mogą mieć dzieci, były gorsze.
No nie wiem. Chcemy zapewnić dziecku dobrą przyszłość, więc musimy sobie wszystko ustabilizować. I wtedy możemy robić. Robić?
To robi.
<laughs> Robić. Dobra, Tulu time, widzimy się później.